Dziś przygotujemy klasyczny sernik baskijski z lekko przypaloną górą i kremowym środkiem.
Super kremowy.
Zaczynam od wydrążenia nasion z dwóch lasek wanilii. Do miski przekładam serek śmietankowy. Ważne, aby miał dużą zawartość tłuszczu. Dodaję cukier oraz wanilię, a całość chwilę ucieram. Następnie dodaję jajko po jajku, cały czas mieszając. Pod sam koniec dolewam śmietankę trzydziestkę oraz dodaję mąkę pszenną. Całość miksuję tak, aby nasza masa była jednolita. Formę na sernik wykładam podwójnym papierem do pieczenia i wlewam naszą przygotowaną masę. Z sernika usuwam pęcherzyki powietrza i wkładam go do pieca. Po wyjęciu z piekarnika studzę go na blacie, a następnie wkładam go na około sześć godzin do lodówki. Po tym czasie możecie kroić już wasz sernik, a gwarantuję wam, że jest mega kremowy i turbo smaczny. Życzę wam smacznego!